Serwusik ludziska, ominął was grill w ten weekend? Och, nic straconego, bo w dzisiejszym materiale na ruszt wrzucamy Modern Warfare 3 2023. <clears throat> Znaczy się Modern Warfare 2019 Part 3, więc zapnijcie pasy i przyszykujcie tablety na srakę, bo czeka was grube grillowanie odgrzewanego starego kotleta, po którym nie wyjdziecie z kibla. <laughs> Tak, wiem, bardzo niemiłe to było otwarcie, ale czy Activision zasługuje na coś lepszego? Tak jak na pochwałę nie zasługuje każda inna firma, która trzyma się takich praktyk. A zatem o co tak atakuje MW3 2023? Aktualnie MW3 2023 jest grą premium za 70 dolców, ale nie zawsze tak było. Pierwotnie to coś miało przedłużyć żywot MW2 2022 w formie nowej zawartości pod nazwą Year 2 DLC. Oczywiście nie za darmo. Nieważne, jakie kłamstwa próbuje wam wcisnąć Activision, nic zresztą nowego, jego armia sponsorowanych dupowazów i streamerów, która trzyma się za ręce i drze się po jajach, ciesząc się, gdy Activision częstuje ich swoimi szczynami. Taka jest prawda i jest na to sporo dowodów. Zaczęło się od przecieków od znanych i dużych leakerów. Na spotkaniu inwestorów Activision o tym również mówiło, a to wszystko z powodu tego, że MW2 2022 nie miało najlepszej opinii i nadal nie ma najlepszej opinii. Baza graczy spadła w dół niczym kamień w wodę, więc Activision wskazało Sledgehammer Games, aby wykonało CPR. I bardzo dziwnym zbiegiem okoliczności wszystkie przecieki związane ze zawartością Year 2 dla MW2 2022 pokrywają się idealnie z tym, czym aktualnie promowane jest MW3 2023, czyli powrót slide canceling, reload canceling, klasyczna minimapa, głosowanie na mapy, szybszy movement, dłuższe TTK dzięki 150 HP, odświeżone mapy z oryginalnego MW2. Pomiędzy przeciekami z Year 2 a tym, co ma zawierać MW3, mamy w sumie dwie zmiany. Pierwsza to system perków, który bardziej wygląda jak system wyposażenia z dodatkowymi atrybutami, więc ludzie będą przebierać w hełmach, kamizelkach, rękawicach i butach. Tak oto dzięki super butom będziecie mogli mieć perk Ninja. Tak, perk Ninja powraca. Ależ nowość! Powróci też perk Stalker. Wow! Po drugie, bronie z MW2 2022 i ich progres zostanie przeniesiony do MW3 2023. Wszyscy się tym podniecają, zapominając, że to jedyny taki wyskok, bo kolejna gra będzie działa się w innej erze. Poza tym to też pokazuje, że twórcy nie stworzyli za dużo nowych broni dla MW3, a to kolejny dowód na to, że MW 2019 Part 3 miało być tak naprawdę DLC do MW2 2022. Idąc dalej, MW3 2023 na premierę nie będzie miało żadnych nowych, oryginalnych map. Jedyne, co ludzie otrzymają, to zremasterowane oraz zmodernizowane mapy z oryginalnego MW2 2009. Wszyscy wiemy, co oznacza zmodernizowane, czyli safe spaces, niezniszczalne drzwi oraz nagradzanie kampienia, znaczy się Sentinel Gameplay. To ewidentnie pokazuje, że Sledgehammer Games miało tylko czas na szybki remaster, <coughs> recykling map z gry, którą gracze Call of Duty uwielbiają. Ale to nie koniec kompromitacji, o nie. Wszelkie nowe, oryginalne mapy będą pojawiać się w kolejnych sezonach. Ma ich być w sumie 12 i tych 12 map będzie rozbitych pomiędzy 6 sezonów, co daje nam dwie mapy na sezon, z czego jedna mapa na otwarcie sezonu, a druga w półmetku sezonu. Ciekawe. Brzmi, jakby ktoś miał pierwotnie całkiem inny plan i nagle w ostatniej chwili kazano mu go zmienić, zostawiając mu bardzo mało czasu na korekty. Ciekawe. Oczywiście to nie mogła być jakaś super chciwa firma. Activision w końcu tak bardzo kocha swoich pracowników, a szczególnie graczy. Do MW3 powróci kolejna nowość. Będzie to tryb Zombies Outbreak, który mieliśmy w Cold War. Kurde, to było 20 lat temu. Ależ powiew świeżości i nowości. To oczywiście oznacza, że DMZ idzie do kosza. Chyba że Activision wydoi z graczy jeszcze więcej kasy z Pay to Win bundli. Oczywiście w MW3 nie zabraknie kampanii, która nie będzie niczym nowym, będzie pokazywać wydarzenia z MW2 2009, ale w innym wydaniu. Tak, dobrze słyszeliście, reboot serii Modern Warfare trochę namieszał, bo Modern Warfare z 2019 pokazywało wydarzenia z przed oryginalnego MW, czyli Koda 4, a MW2 z 2022 pokazywało własną wersję wydarzeń z oryginalnego Koda 4. Głupie, wiem. Sledgehammer Games robiące kampanię do serii Modern Warfare jest dosyć przewrotne i zabawne. Przed premierą Vanguard Sledgehammer Games zarzekało się i przekonywało graczy, że ich postacie z Vanguard są lepsze od takich postaci jak Woods, Mason, Kapitan Price, Soap, Ghost. Ach, Ależ los bywa przewrotny, co? Tak na marginesie, nie podoba mi się nowy wygląd Makarowa. To na tatuaży daje mu taki stereotypowy, generyczny wygląd typowego ruskiego dresa z ulicy bawiącego się w gangstera. To tylko moje trzy grosze. Ale wracając do tematu. Zmiany, którymi MW3 2023 jest promowane, nie wychodzą grze na dobre. To bardzo małe zmiany, bądźmy szczerzy, takie zmiany dałoby się wprowadzić w patchu. No może oprócz innego systemu perków, aczkolwiek z drugiej strony twórcy Koda nie takie zmiany robili w kilka miesięcy. Dla przykładu chciałbym przytoczyć to, co działo się przed premierą z Modern Warfare 2019, ale to średnio pasuje. Za to to, co Sledgehammer Games zrobiło podczas cyklu WW2, idealnie tutaj się wpasowuje, bo Sledgehammer Games zmieniło o 360 stopni system dywizji, co też zmieniło sposób działania, dobierania perków oraz tworzenia klas. Jak widać, twórcy Call of Duty potrafią wprowadzić sporo zmian w tej samej grze, nie potrzeba do tego nowej gry. Niestety chciwe korpo uważa całkowicie inaczej, zero godności, tylko profit, rzecz oczywista, a ślepi, głupi fanboje marki, którzy z przyjemnością dają się dymać, tylko ułatwiają sprawę. I tak oto mamy bardzo mało zmian, mało nowości oraz mało zawartości. To wszystko mogłoby być dodane jako Year 2 DLC oraz patch do MW2 2022, tak jak to pierwotnie miało być, ale wszystkie te rzeczy zostały dodane do nowej gry za 70 dolarów. Żadna trzeźwo myśląca osoba nawet by nie pomyślała o zakupie nowego koda, ale niestety seria ma fanów o IQ na poziomie temperatury pokojowej, których bardzo łatwo wydymać, dając im to samo, co dostali już kiedyś, co im się podobało i zareklamować jako nowość i zapakować w inne opakowanie. Mało tego, ci sami fani z przyjemnością zapłacą 70 dolarów, by być beta testerami. No chyba nikt nie myśli, że Modern Warfare 2019 Part 3 będzie pozbawione błędów. <laughs> Co bardzo smuci, to to, że MW3 2023 się sprzeda. Activision zarobi sporo kasy, a pewnie jeszcze więcej na bundlach, które ponadto będą bardziej pay to win niż to, co było w MW2 2022, bo z każdą kolejną częścią ta granica była przesuwana. Ech. Na samą myśl o tym wszystkim boli mnie głowa, jakby ktoś mnie bił po łbie 50-kilogramowym młotem. Ale spokojnie, fanboje Koda. Jeśli kolejny BF będzie zapowiadać się tak samo, również z przyjemnością go wrzucę na grilla. Peace yo!